Ja pyknę światło może, co?
Nie, tak jest dobrze. No to jest super poza. Daj bicepsy przodem. No. No to kurwa nie ma kogoś z boku, to chuj wie, jak ty wyglądasz, wiesz o tym, nie? No nie ma nikogo z boku. Musiałby Michał stanąć, żeby była różnica w proporcjach. Żeby, wiesz, było wiadomo.
Trochę ci współczuję dalej, bo jestem dojebany od wczoraj.
O, no teraz widać różnicę. Teraz daj najszerszy przodem. No. I bicepsy teraz. No. Tyłem najszerszy. A nie wywijaj tak mocno pleców. O, właśnie.
Tak?
Tak, tak jesteś większy. I bicepsy tyłem.
Dużo macie Darek białka w tych kurczakach tam już.
Bardzo, to jest super, super. Bardzo.